Witam serdecznie wszystkich klubowiczów podróży i rejsów. Tym razem znajdujemy się na Kajmanach i znajdujemy się w miejscu, gdzie hodowane są, a właściwie pilnowane i badane są żółwie morskie. To olbrzymie żółwie zielone, które zamieszkują tutaj w bardzo licznej populacji Wyspy Kajmańskie. To jest gatunek niepospolity. 60-65 lat to jest okres, który mogą przeżyć. Samice składają od około 60 do 220 jaj każdego roku. Oczywiście ich długość życia przewyższa długość samców, tak już niestety w życiu jest. Największe osobniki dochodzą do 240-250 kg. Miejsce, w którym się znajdujemy, to miejsce, w którym żółwie są dokarmiane, w którym są badane, ale dzięki takim miejscom my też możemy te żółwie zaobserwować z bliskiej odległości, a w tym miejscu, w którym się znajdujemy, możemy je nawet dotknąć i pogłaskać, do czego serdecznie zachęcam w trakcie naszych wycieczek.